Rozpoczynamy nowy sezon w Pucharze Polski. We wtorek i środę mecze rundy wstępnej wyłoniły 10 uczestników pierwszej rundy rozgrywek, a w naszym magazynie zobaczycie wszystkie gole z tych spotkań. Zapraszamy na szybką wycieczkę po stadionach w całej Polsce. Naszą podróż zaczynamy na Suchych Stawach w Krakowie, gdzie Hutnik podejmował Zagłębie Sosnowiec i to gospodarze od początku narzucili swoje warunki gry, czego efektem była akcja z 30 minuty. Damian Śliwa sprytnie minął Mateusza Kosa i między obrońcami posłał piłkę do siatki. Z kolei tuż przed przerwą Hutnik zaatakował raz jeszcze. Tym razem indywidualnie Artem Motrycz, który znalazł sobie miejsce i uderzył, zdobywając w ten sposób bardzo efektowną bramkę. W przerwie w szeregach Zagłębia aż 4 zmiany, które nie przyniosły jednak wymiernego efektu, a zwycięstwo Hutnika w ostatnim kwadransie przypieczętował jeszcze Karol Szablowski. W pojedynkę poradził sobie z dwójką rywali i ustalił wynik na 3-0 dla Hutnika. Dużo więcej emocji było w Bielsku, gdzie grały z sobą Podbeskidzie i Resovia. W tabeli Betclic drugiej ligi gospodarze zajmowali ostatnie miejsce, a goście są po dwóch kolejkach na szczycie, ale w wydaniu pucharowym bardziej konkretne było Podbeskidzie. Strzelanie zaczęło się w 56 minucie od bardzo ładnego, mierzonego uderzenia Dalibora Takacza, ale po raptem 3 minutach odpowiedziała Resovia. Patryk Romanowski zaskoczył tym strzałem z rzutu wolnego Krystiana Wieczorka i doprowadził do remisu. Czas mijał i coraz więcej wskazywało na dogrywkę, ale w samej końcówce jeszcze jeden atak gospodarzy. Strzał Martosza obronił Tetyk, ale sparował piłkę przed siebie, z czego skorzystał Marcin Biernat, zapewniając Podbeskidziu awans. Polonia Bytom w meczu z trzecioligowymi rezerwami Zagłębia Lubin chciała zrehabilitować się za piątkową klęskę 0-5 w Łodzi i strzelanie rozpoczęła bardzo szybko. Już w 6. minucie trafił Oliwier Kwiatkowski, a gdy w 36. minucie po obejrzeniu drugiej żółtej kartki po stronie gości wyleciał Bondarenko, dominacja Polonii stawała się coraz większa. Jeszcze przed przerwą z powietrza trafił Gianfranco Sarmiento, a chwilę później z 5 metrów poprawił Jakub Arak. Z kolei drugą część meczu od strzelania zaczął Kamil Wojtyra, który skutecznie zaatakował tu piłkę na bliższym słupku. Było już 4-0, ale dość niespodziewanie po kilkudziesięciu sekundach odpowiedziały rezerwy Zagłębia. Akcja prawą stroną, zagranie do Dominika Gregorskiego i trzecioligowiec trafia do siatki, co jednak w dalszej części meczu tylko rozzłościło gospodarzy. Zaraz po tym golu na 5-1 trafił Oliwier Kwiatkowski, choć wydatnie pomógł tu rykoszet, a w ciągu kolejnych 6 minut dzieła zniszczenia dopełnił Konrad Andrzejczak. Duża łatwość gospodarzy w operowaniu piłką w polu karnym Zagłębia, dwa gole Andrzejczaka i pieczątka na wysokim zwycięstwie podopiecznych Łukasza Tomczyka. 7-1 na start pucharowej przygody w nowym sezonie.
Dwójka spadkowiczów z poprzedniego sezonu spotkała się natomiast w Stalowej Woli. Stal, która spadła z zaplecza Ekstraklasy, podejmowała Skrę Częstochowa, która z kolei kilka dni wcześniej zainaugurowała sezon trzecioligowy. Mecz zaczął się fatalnie dla gości, bo już w drugiej minucie czerwoną kartkę obejrzał Nikodem Kosakowski, ale na gole musieliśmy czekać aż do drugiej połowy. Zaczął głową w 47 minucie Dawid Łącki, jednak grająca w osłabieniu Skra szybko odpowiedziała trafieniem sprzed pola karnego Pawła Kołodziejczyka. Na dostarczonym przez klub nagraniu widzimy sam finał tej akcji. Zaskakująco Skra wyrównała, jednak ostatni kwadrans należał już do gospodarzy. Najpierw sprytny strzał Huberta Tomalskiego, a w ostatnich minutach Bartosza Warszakowskiego pokonał jeszcze Mateusz Radecki. Stalówka wygrała więc ze Skrą 3-1 i gra dalej. Do Sosnowca, gdzie domowe mecze rozgrywa Wieczysta Kraków, przyjechała Olimpia Grudziądz. W barwach pierwszoligowca debiutował w tym meczu Maciej Gajos, jednak ani 90 minut, ani dogrywka nie przyniosły rozstrzygnięcia i potrzebna była seria rzutów karnych. Tam już po pierwszej serii prowadziła Olimpia, bo fatalnie przestrzelił Daniel Sandoval, ale rezultat wyrównał się w trzeciej turze po pomyłce Tomasza Kaczmarka. Po pięciu kolejkach było 4-4, a decydująca okazała się seria siódma. Zaczął ją skutecznie Beniamin Czajka, a w odpowiedzi pomylił się Daniel Mikołajewski, którego strzał obronił Sebastian Sobolewski. Niespodziewanie Wieczysta wypada więc za pucharową burtę. Po dwóch wyjazdowych porażkach na inaugurację sezonu Betclic drugiej ligi Warta Poznań na stadionie w Środzie Wielkopolskiej grała z Olimpią Elbląg, a na rozstrzygnięcie czekaliśmy w tym meczu aż do 80. minuty. Po faulu na Kornobisie sędzia wskazał na 11 metr, a rzut karny na bramkę zamienił Filip Waluś. Trzecioligowa Olimpia pożegnała się więc z rozgrywkami kosztem Warty Poznań. Dwie młode drużyny zmierzyły się w Kaliszu. Średnie wieku podstawowych jedenastek KKS-u i GKS-u Jastrzębie oscylowały w granicach 21 lat i właśnie jeden z młodych zawodników, 20-letni Szymon Matysek, był bohaterem tego spotkania. Najpierw w 25 minucie skorzystał z błędu obrony i trafił z ostrego kąta, a po przerwie poprawił na 2-0, pokonując po rykoszecie Ciołka. KKS Kalisz przegrał tym samym z GKS-em Jastrzębie 0-2. Świt Szczecin kontra rezerwy ŁKS-u. Właśnie taki mecz w ostatniej kolejce poprzedniego sezonu Betclic drugiej ligi dał łodzianom utrzymanie. Teraz z kolei przyszła pora na starcie pucharowe. Pierwszy gol padł tu w 69 minucie, gdy przy bliższym słupku uderzał Kasper Popławski, ale ŁKS nie utrzymał tego prowadzenia do końca. 12 minut później skutecznością pod bramką rywala wykazał się Szymon Kapelusz. Potrzebna była zatem dogrywka, a później też rzuty karne, w których piłkarze obu zespołów przez długi czas byli bezbłędni. Kluczowa była szósta tura. Jędrzej Góral dał prowadzenie Świtowi, a zaraz potem strzał Damiana Sokołowskiego obronił Oskar Klon i to on został tego dnia bohaterem Świtu Szczecin.
A na koniec lądujemy w Chojnicach. Sąsiedzi z tabeli Betclic drugiej ligi, Chojniczanka i Rekord Bielsko-Biała, walczyli o awans do pierwszej rundy Pucharu Polski. W 35 minucie sprytem wykazał się Dariusz Kamiński, który wywalczył rzut karny, a chwilę później wynik meczu otworzył Valerii Sabala, a piłkarze Chojniczanki szybko byli w stanie pójść za ciosem. Raptem 3 minuty później poprawka dośrodkowania po rzucie rożnym, Szczepanek na głowę Dmytro Juchymowycza i gospodarze podwajają prowadzenie. Do przerwy zatem 2-0, za to w 64 minucie efekt przyniósł skuteczny pressing Rekordu. Piłka trafiła pod nogi Daniela Świderskiego, który potężnym strzałem zdobył bramkę kontaktową, jednak ta finalnie nie przyniosła Rekordowi korzyści. Chojniczanka eliminuje rywali i zagra w kolejnej rundzie. Znamy już zatem komplet drużyn, które zagrają w pierwszej rundzie Pucharu Polski. Z rundy wstępnej awans uzyskała także Pogoń Grodzisk Mazowiecki, której rywal Wisła Puławy wycofał się z rozgrywek. Za największą niespodziankę uznać trzeba odpadnięcie Wieczystej Kraków, a więc pierwszego pierwszoligowca, który żegna się z rozgrywkami. Parę pierwszej rundy Pucharu Polski poznamy podczas losowania 19 sierpnia.